Dobra, w tym odcinku już sobie na pewno musimy przejść ten poziom. No bo były tam te dwa odcinki. Może widzieliście, może nie. Ale ja sobie aż narobiłam 11 tysięcy. No i tutaj z tym levelem. Musieliśmy sobie polecieć, no ale i tak przegrywam. Ale może bez tego prądu i tego wyrzucenia. No to nie już. Oj. Dobra. Dzwoniła do mnie mama. Ale i tak to przegram. Będę tak tego jednego słonecznika tak bronić. No i mogli chociaż wykreślić coś, co daje słońce, no i po prostu. Dobra, teraz może to wygram. To mi się uda, patrzcie. Od razu mam już 300. Są szanse. Dobra, jest spoko. Ale mi kusi z ciebie.
Uff! Chłopaki i dziewczyny. Wygram to. Boże, ta na rolkach. Oni są wtedy nieśmiertelni, bo ona im daje tarczę. Wygram to! To jest magiczne słowo! Dobra, już są spokojni. Nie ma muzyki, to nie będą mogli z czym słuchać. Bo ona tylko do muzyki. O nie, nie będę tego robił. Jest! I mam wszystkie kosiarki! Ale ile ja zdolności wydałem. Dobra, już ostatnia fala. Już nawet nie myślę, że przegram. Już i tak przyspieszę, bo i tak jest wygrana. Wygrana jest w moich rękach. Nie widzicie, bo nie mam kamerki. Ale wygrana jest w moich rękach. I tak mi trzy kosiarki zostały. Yeah. Tylko że ta roślinka może tylko występować na tej mapie. No to już w innym odcinku. Więc sobie zrobimy tą roślinkę. Yeah, wodorost. Będzie na buście. I patrzcie jeszcze, ile zdolności mi zostało.
Co mamusia mówiła?
Yeti, yeti spaghetti.
Spaghetti?
<laughs> W kolejnym odcinku będzie piracka mapa. I tutaj będą te roślinki, co odblokowaliśmy. O, zniknęły. Ej, to jest bardzo, to jest dobre. A nie. Nie sprawdziłem youtuberów, co ona robi. Tylko jak to trzeba wygrać. No to muszą być zdolności. Ale tam, na tą linię to. Ale to jest też spoko. Buraki. Rzepa czy burak? Ja mówię burak. A to jest chyba burak. Może rzepa, może burak.
To jest albo rzepa, albo burak.
<laughs> Ej, to jest dobra roślinka.
Jezu. Jest wolne tempo, a patrzcie, jak pędzą. Ale pędzą. Pędzą, pędzą. O nie! One całkowicie zmieniają tor. To też im zmienia tor. Jak tak się stanie? Ale ty co robisz? Co? Dobrze, że on tego nie zauważył. Ale co to jest za zombiak? Ale widzieliście to na oczy, co on robił. Dobra, zmieniła się piosenka. Ale patrzcie, jak on pędzi. Buraki. Czyli tutaj nie będzie tylko ta muzyka i tamta, tylko będą jeszcze.
No.
I To jakby połączyć te trzy odcinki, to jeden odcinek by trwał 52 minuty. I to w tym odcinku będzie tyle. Przeszliśmy sobie 7 poziomów. W następnym odcinku będzie mapa piracka. No i cześć.